Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
15 dzień listopada, godzina 20:00 to znak, że za 45 minut rozpocznie się mecz reprezentacji Polski, ale to przede wszystkim znak, że rozpoczynamy naszą dzisiejszą rozmowę. Rozpoczynamy Pitbike Gniezno SG Live, a dziś moim i Państwa gościem jest zawodnik, który jest częścią drużyny, która z kolei to daje gnieźnieńskim kibicom ostatnio mnóstwo radości, daje tylko pozytywne emocje i z tego oczywiście się mocno cieszymy. Z nami jest Hubert Konowalski, Sklep Polski MKK Gniezno. Bardzo serdecznie witam, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam również, witam wszystkich słuchaczy oraz pana redaktora i dziękuję jeszcze raz za zaproszenie, bo to już bodajże chyba nasza czwarta taka rozmowa, jak tutaj naliczyłem dobrze.
Także dziękuję i witam wszystkich.
Nie liczyłem, ale szczerze mówiąc ostatnio jak Ciebie zapraszałem, to zauważyłem w archiwum czatu, że dokładnie rok temu też takie zaproszenie wystosowałem, także no gdzieś ten vibe na koszykówkę w listopadzie widocznie gdzieś mi się odpala i zawsze czuję, że warto o tym porozmawiać, a tym razem przede wszystkim, no bo ta imponująca seria to jest coś, co nie może przejść bez echa, coś o czym no na pewno chętnie dzisiaj porozmawiamy, ale zanim do tego przejdziemy stricte, do ujawniania skąd tak dobra forma, ty pamiętasz, kiedy wam aż tak dobrze szło? Bo ja gdzieś tak myślałem i rzeczywiście były takie lepsze okresy, były słabsze okresy, ale wy mieliście jakoś ostatnio tak dobrą serię, jak macie teraz?
No tak szczerze to chyba nie pamiętam, czy w historii klubu, a na pewno w historii, kiedy ja gram, no to na pewno nie mieliśmy takiego bilansu 9-0 albo i może 9 zwycięstw z rzędu. No jest to zaskoczenie na pewno dla niejednego. Dla nas osobiście myślę, że nie jest to zaskoczenie, ponieważ przygotowywaliśmy się do tego sezonu jeszcze ciężej niż przygotowywaliśmy się dotychczas. Zawodnicy z zeszłego sezonu wszyscy zostali, doszli do nas właśnie dwóch chłopaków, fajne wzmocnienia do nas przyszły. Także jest to zaskoczenie dla niejednego, jednakże dla nas myślę, że to żadna niespodzianka. A skąd taki bilans? No też w wielu meczach się zdarzało, że wygrywaliśmy na styku, były takie wzloty, upadki w naszej grze. Jednakże uważam, że ten bilans 9-0 w pełni jest dla nas zasłużony. Obejmujemy fotel lidera, także to bardzo cieszy nie tylko nas, kibiców, jak i zarząd.
No tak, zaraz będziemy jeszcze szerzej o tym oczywiście mówić, natomiast póki co chciałbym, żebyśmy do tych przygotowań właśnie nawiązali, bo mówisz, że przygotowywaliście się jeszcze intensywniej, gdzieś tam jeszcze cięższe te przygotowania były. Co zatem tak mniej więcej chociaż w tych przygotowaniach się zmieniło? Czego było więcej, nad czym mocniej może też pracowaliście?
No więcej tutaj było jednostek treningowych i w tych jednostkach treningowych jeszcze więcej było tych godzin. Także no, tak naprawdę w tygodniu widzieliśmy się praktycznie codziennie. Gdzieś tam tutaj od września doszły nam gry kontrolne, turnieje, sparingi. Także no, było intensywnie, było tego dużo, ale i widać to zaprocentowało, jak to widać właśnie po tabeli, że to praca popłaca, jak to się mówi, i tutaj wyszło właśnie tak.
Zaraz oczywiście na tę tabelę jeszcze sobie zerkniemy, ale chciałbym, żebyśmy jeszcze na momencik mimo wszystko cofnęli się do tego, co działo się przed sezonem, no bo tutaj mówi, że zawodnicy pozostawali, nie było ubytków, były transfery na plus jak najbardziej, ale chciałbym zapytać o Ciebie, czy nie było pokus, żeby gdzieś może pójść, a może jakieś były oferty, jakieś możliwości, bo wiadomo, że każdy młody człowiek gdzieś tam myślę, że patrzy, zastanawia się, czy może ligę wyżej nie iść, gdzieś indziej nie spróbować swoich możliwości. Jak to wyglądało w Twoim przypadku?
Znaczy po sezonie, bo to był mój tak naprawdę pierwszy sezon po rocznej przerwie, to chciałem zostać z drużyną w trakcie sezonu, właśnie była taka propozycja z ligi wyżej. Jednakże no, wtedy byłem po tej kontuzji, chciałem się odbudować i nie skorzystałem z tej oferty. Po sezonie były pokusy, żeby czy może by gdzieś nie spróbować, gdzieś iść. Jednakże postanowiłem, że zostaję w Gnieźnie, ponieważ jest mi tutaj dobrze. Jestem jeszcze obecnie studentem na fizjoterapii, także też brałem to pod uwagę, że no chciałbym właśnie kontynuować dalej te studia, się kształcić i przy okazji grać tutaj w Gnieźnie w drugiej lidze. A fajnie by było gdzieś tam awansować z Gnieznem do pierwszej ligi, bo tego oczywiście nie wykluczamy.
No właśnie, bo to byłaby opcja idealna, wydaje się. Nigdzie nie odchodzić, a grać poziom wyżej właśnie z gnieźnieńską macierzystą drużyną. To byłby niewątpliwie piękny scenariusz, który jak spojrzymy na tę tabelę, jest jak najbardziej możliwy, ale wiadomo, sezon jeszcze długi. Tutaj te 9 zwycięstw, no to naprawdę wygląda fenomenalnie. No i co, chyba tylko chce się jak najbardziej ten bilans fenomenalny no przedłużyć.
Tak, chciałoby się przedłużyć, jednakże no, trzeba patrzeć, że jeszcze jest 21 meczów przed nami, więc tak naprawdę jeszcze na półmetku nie jesteśmy, można by powiedzieć. Meczów jest jeszcze sporo, sporo jest meczów z trudnymi zespołami, także mecz meczowi nierówny, nie ma co porównywać drużyny z dołu tabeli do drużyny z czuba, także jest jeszcze grania na pewno dużo i emocji tym samym tak samo.
A jeżeli spojrzymy tak kompleksowo na tę tabelę, nie tylko na sklep polski MKK Gniezno, coś Ciebie tutaj zaskakuje? Spodziewałeś się, że któraś drużyna może będzie wyżej, może niżej?
No na pewno tutaj zaskoczeniem moim zdaniem jest drużyna z Władysławowa, która opiera się na młodych zawodnikach, którzy się
Kształtują się.
kształtują się właśnie w Szkole Mistrzostwa Sportowego we Władysławowie.
I myślę, że tutaj jest chyba największe zaskoczenie. Też dużym zaskoczeniem jest możliwe słabsza dyspozycja zespołu z Torunia, jednakże tutaj nie można na to patrzeć, ponieważ drużyna z Torunia jeszcze nie rozegrała wszystkich spotkań, ale jest to na pewno zaskoczenie, że zajmują taką lokatę, jaką zajmują, ponieważ w ubiegłych latach drużyna z Torunia była gdzieś zawsze w granicach pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca, także uważam, że jest to te dwie ekipy mnie najbardziej zaskoczyły.
No właśnie, a propos tego meczu z Toruniem, ostatnio właśnie ten Toruń zdobyliście, no a ten teren też nie zawsze był dla Was taki łatwy i wygodny, prawda?
Tak, ostatni raz z Toruniem, to też nie pamiętam kiedy wygraliśmy tam na wyjeździe. Bardzo, bardzo ciężki rywal, tym bardziej u siebie grając. No jest to drużyna bardzo właśnie zbilansowana, doświadczona. Też zawodnicy grają tam po parę lat, więc chłopacy są bardzo zgrani ze sobą. Także no, był to ciężki mecz, jednakże udało nam się go wyszarpnąć i zwyciężyliśmy, co cieszy, ponieważ tutaj jeszcze przyjechała grono kibiców, jak widać na zdjęciu, którzy wspierają nas nie tylko na meczach domowych, a tutaj też na wyjazdowym. Bardzo im dziękujemy i jesteśmy wdzięczni za każde oklaski, każdy doping, bo to dodaje nam tutaj skrzydeł.
No, nie ma co ukrywać, że jak są wyniki, to są też kibice. Więcej tych kibiców jest, bo wiadomo, że najwierniejsi to są zawsze. Czy idzie, czy nie idzie, oni zawsze są, ale nie ma co ukrywać, taka jest gdzieś tam kolej rzeczy, że tych kibiców jest coraz więcej, kiedy te wyniki są dobre, korzystne. No tak to działa, tak to zawsze działało i tak to działać pewnie będzie. I to pewnie też cieszy, że gdzieś to zainteresowanie na koszykówkę, no myślę, można powiedzieć sobie wprost, wzrasta.
Tak, patrząc na zeszły sezon, rzeczywiście tych kibiców jest coraz więcej, to bardzo cieszy nas, jak i też pozostałych chłopaków, bo lepiej się gra przy pełnej hali niż przy połowie chociażby. To bardzo cieszy pod wieloma względami i my, jak i zarząd również jesteśmy zadowoleni z tego, że coraz więcej osób na nasze mecze przychodzi, wspiera nas i za tym samym idzie też również wsparcie tutaj w grupach młodzieżowych, w naszych rezerwach, ponieważ tych młodzieży pojawia się coraz więcej w tych grupach najmłodszych, także to bardzo cieszy i jesteśmy bardzo wdzięczni.
No to jeszcze muszę zapytać oczywiście od razu o taką waszą największą siłę i o to, czy mimo wszystko, mimo tych fenomenalnych wyników są jeszcze jakieś poważniejsze mankamenty.
Zawsze się znajdą jakieś mankamenty, chociażby w ostatnim meczu była to skuteczność nasza za 3 punkty. Jest wiele, wiele tutaj małych, drobnych mankamentów, które oczywiście możemy poprawić. Jednakże uważam, że naszą siłą główną jest zespołowość, ponieważ znamy się tutaj ze wszystkimi chłopakami bardzo dobrze. Doszli właśnie do nas Piotrek Krzebietkę i Krzysiek Rozpędowski, którzy są bardzo dobrym wzmocnieniem i wkomponowali się w ten zespół idealnie, jak to widać na meczach i po wynikach. Także uważam, że jest to bardzo dobre wzmocnienie dla nas i dodali nam właśnie takiej świeżości, nowej krwi, co przekłada się na wyniki.
Ostatnio był wybierany MVP początku sezonu, tutaj rzeczony Krzysztof Rozpędowski też w tym gronie jak najbardziej się znalazł. Ty, Hubercie, również sporo tych reakcji było również na Twoim koncie. Dariusz Dobrzycki, Mikołaj Czyż, Maciej Gorzelany. Dariusz Dobrzycki, no człowiek absolutnie niezniszczalny, ikona gnieźnieńskiej koszykówki. Widać, że tych mocnych ogniw w MKK no nie brakuje i to też pewnie cieszy. Nie ma jednego lidera, tylko jest kilka przynajmniej takich solidnych punktów, prawda?
Tak, zgadza się. W każdym meczu każdy coś dokłada, każdy jest liderem w innych meczach, także bardzo to cieszy, że jest takie rozstawienie i właśnie bardzo cieszy też również, zapomniałem wspomnieć o poprawie grze Maćka Gorzelanego, ponieważ Maciek Gorzelany w zeszłym sezonie nie był w ogóle branym pod uwagę gdzieś tam lidera, uważam, że w żadnym meczu, a teraz to bardzo uległo poprawie i Maciek Gorzelany jest zdecydowanie pewniejszy w tym, co robi i to przekłada się na wyniki i na jego dyspozycję, ponieważ skutecznością za 3 punkty, skutecznością za 2 punkty jest, można powiedzieć, jednym z najlepszych w naszej drużynie, także Maciek Gorzelany to bardzo dobre, bardzo dobre wzmocnienie w tym sezonie. I tak samo jak Mikołaj Czyż, Darek Dobrzycki, Krzysiek, no są to chłopacy, którzy w każdym meczu coś od siebie dołożą, zawsze zrobią swoje. Można by to powiedzieć, Darek troszkę w tym sezonie mniej gra, ale to jest właśnie spowodowane tym, że to decyzją trenera, że Darek ma być właśnie takim doświadczonym punktem, który tak.
Taką tajną bronią, taką tajną bronią.
Taki nasz czarny koń, który zawsze dołoży jakąś trójeczkę, ale jednakże nie chcemy go przebodźcować 40 minutami, bo Darek ma nam starczyć na cały sezon.
No tak, wiadomo, o co chodzi. Ja tutaj jeszcze rozwiązując ten plebiscyt, no to właśnie Maciej Gorzelany gdzieś tutaj to takie sympatyczne miano MVP początku sezonu zgarnął. Sympatyczny gdzieś tam też akcent na początku sezonu. Idąc tak dalej, hala przy ulicy, hala przy SP3 Wam chyba sprzyja, gdzieś tam dobrze się odnajdujecie na tym nowym obiekcie i to pewnie też jest taka fajna Wasza twierdza, no co gdzieś tam mówią o tym też wyniki.
Tak, hala w SP3 zdecydowanie już została naszym nowym domem po zeszłorocznej przeprowadzce. Udomowiliśmy się bardzo dobrze, jak widać, i miejmy nadzieję, że właśnie tak jak pan redaktor tutaj powiedział, że zostanie to naszą twierdzą i będziemy tutaj ten atut własnej hali wykorzystywać z klubu Ratnia.
Mówiąc wprost, na tym obiekcie gra się lepiej niż w hali przy ulicy Sportowej 3?
Myślę, że tak, ze względu na to, że hala SP3 jest, można to powiedzieć, bardziej przystosowana do nas, ponieważ no gdzieś tam na tej sportowej dużo było tego miejsca za koszami, dużo było tych krzesełek, gdzie nie zawsze było to dopełniane. Ta hala SP3 jest taka idealna dla nas, idealna dla koszykówki i myślę, że nie tylko tutaj jest moje zdanie, ale też tutaj innych chłopaków, że lepiej się zdecydowanie gra na tej hali SP3.
No to bardzo to cieszy, że znaleźliście swoje miejsce, że gdzieś tam dobrze się czujecie i miejmy nadzieję, że właśnie ta twierdza pozostanie taką prawdziwą twierdzą niezdobytą. A tymczasem, jeżeli chodzi o najbliższe spotkanie, to ten mecz będzie na wyjeździe w Gdańsku z Akademią Gortata gracie. Co można powiedzieć tak pokrótce o tym najbliższym przeciwniku?
Drużyna bardzo, bardzo nieprzewidywalna, drużyna, która składa się z bardzo dobrych nazwisk, bardzo dobrzy zawodnicy tam grają. Co więcej tutaj by o właśnie tej ekipie powiedzieć. Jest to na pewno mecz wyjazdowy, gdzie właśnie Akademia Gortata gra ten mecz u siebie, co jest zdecydowanie ich przewagą pod tym względem. No, tutaj właśnie głównie chodzi o właśnie te trzy nazwiska, Janiak, Walda i Klawa, którzy są zdecydowanymi liderami z przeszłością pierwszoligową, nawet ekstraklasową, co tutaj jest dla nich na ich plus.
Tutaj już wiemy, z kim gracie najbliższy mecz, wiemy, że ta seria jest fenomenalna. Już gdzieś padło podczas tej dzisiejszej rozmowy, że ta pierwsza liga, no jak najbardziej będziecie się o nią starać. No to cóż, tylko pozostaje czekać na to, żeby zarząd odpowiednie zaplecze finansowe zebrał.
Tak, zgadza się. Jednakże nie wybiegamy tak w przód, jeśli chodzi o tutaj o awanse, bo to jest nawet nie półmetek. Jednakże no, gra się w drugiej lidze po to, żeby awansować do pierwszej. Uważam, że taki jest cel i będziemy do tego dążyć na pewno naszą grą i wynikami.
No tak, trzymamy kciuki, żeby udało się ten piękny cel osiągnąć prędzej czy później. Miejmy nadzieję, że ta pierwsza liga do Gniezna zawita. A tak na koniec już zupełnie chciałbym Ciebie zapytać o cele indywidualne na ten sezon. Gdzie sobie zawiesiłeś tak właściwie poprzeczkę?
Cele indywidualne tutaj już tak schodzą na taki plan drugorzędny, można by powiedzieć, bo najważniejsze są tutaj wyniki drużynowe. Jednakże celem indywidualnym jest na pewno zmniejszanie ilości strat i zwiększanie ilości asyst. To jest, mi się wydaje, że takim głównym celem. Jestem gdzieś tam na tej pozycji rozgrywającego, gdzie wszystko jest zależne ode mnie. Ja jestem tutaj dyrygentem na boisku. Także to by było głównym celem, zwiększanie ilości asyst, zmniejszanie ilości strat i myślę, że tak chciałbym, żeby to wyglądało.
Teraz właśnie sobie tak pomyślałem, że nigdy o tym chyba nie rozmawialiśmy, a w sumie może jeszcze warto na koniec. Skąd tak właściwie się wzięła Twoja pozycja na boisku? Czy od początku na niej grałeś? Czy może początkowo był jakiś inny plan na Ciebie kiedyś, kiedyś tam dawno? Jak to w ogóle wyglądało?
Nie, nigdy, nigdy nie było innego planu, ponieważ zawsze byłem tym najdrobniejszym, najniższym na boisku i zawsze to ja miałem piłkę. I myślę, że się to już nie zmieni, ponieważ nadal <laughs> jestem tym najniższym na boisku. I myślę, że się idealnie to wkomponowałem. Nigdy nie było pomysłu, żebym grał na innej pozycji. Zawsze to była pozycja rozgrywającego. Tak się też czuję, tak też mnie trenerzy zawsze, czy to w klubie, czy to w przeszłości na kadrach wojewódzkich też mnie tak dobierali. Myślę, że to jest najlepsza opcja dla mnie, jak i dla trenerów i dla drużyny.
No spodziewałem się, szczerze mówiąc, takiej odpowiedzi. Można powiedzieć, pozycja skrojona w pełni pod Ciebie i Ty pod tę pozycję nawzajem też skrojony. Zamykając rozmowę, nie możemy postawić innego pytania jak pytanie o wynik dzisiejszego spotkania Polska-Portugalia, a właściwie Portugalia-Polska, no bo gramy dzisiaj na wyjeździe. Jak to się potoczy?
No tutaj by trzeba było zapytać właśnie naszych bukmacherów z drużyny, jak postawili Oliwiera Kurkę i Darka Dobrzyckiego, bo ja się na tym aż tak nie znam. Jednakże wiem, że drużyna z Portugalii jest silną drużyną, ale myślę, że mocny remis po 2-2 będzie dobrym rozwiązaniem dla naszych piłkarzy.
Dosłownie przed chwilą przeszedł mi przez myśl taki wynik 2-2, ale wydaje mi się, że gdzieś no jedną brameczką tak obiektywnie możemy chyba przegrać to spotkanie ostatecznie.
<laughs>
Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, ale myślę, że ten wynik 2-2 wszyscy bralibyśmy w ciemno i oby tak się właśnie stało. A Wam życzę tego, żeby kolejne zwycięstwa jak najbardziej wpadały na Wasze konto, żeby zdrowie dopisywało, kontuzje omijały i żeby to wszystko jak najlepiej się układało. No i cóż, miejmy nadzieję, że kolejna rozmowa już w pierwszej lidze nastąpi. Tego oczywiście z uśmiechem na twarzy życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję również za zaproszenie i miejmy nadzieję, że się spotkamy również za rok, gdzie będziemy rozmawiali o pierwszej lidze.
Miejmy nadzieję, że właśnie tak będzie. To była, drodzy Państwo, kolejna odsłona magazynu Pitbike Gniezno SG Live. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia. Dobrej nocy.